Witajcie! Zapewne większość z Was przynajmniej raz w życiu była w zoo. A dla niektórych jest to ulubione miejsce spędzania wolnego czasu z rodziną. Ale tego, co dzieje się w zoo położonym w mieście Yantai w chińskiej prowincji Shandong, nie zobaczycie nigdzie indziej na świecie. Gość, który trafi tam pierwszy raz, może być zszokowany tym, co się w tym miejscu dzieje. Również i tym razem wywiązała się burzliwa dyskusja na temat wydarzeń, które mają miejsce w pobliżu wybiegu z tygrysami. A na pełne przerażenia okrzyki gości opiekun ogrodu zoologicznego tylko się uśmiecha i robi kolejne zdjęcie do kroniki, co wprawia gości w jeszcze większe zdumienie. Otóż odwiedzający miejscowe zoo uznali, że w zagrodzie z czterema drapieżnikami za chwilę dojdzie do prawdziwej tragedii. Na ziemi, wśród skał, leżał pies Labrador Retriever, otoczony ze wszystkich stron przez tygrysy. Na tym wybiegu mieszkają cztery pasiaste drapieżniki. Dwa z nich są całkiem zwyczajne, mają żółte paski, pozostałe dwa paski białe. Wydawało się, że tygrysy wyczuły obcego na swoim terytorium. Powarkując ostrzegawczo, pierwszy tygrys podszedł do skały, za którą leżał pies. Labrador nawet nie zastrzygł uchem. Zdumiona publiczność, jak i kamera opiekuna zwierząt uchwyciły ten przerażający moment. Jak myślicie, co zrobiły tygrysy, otoczywszy psa? Pierwszy tygrys zaczął się łasić do labradora niczym kot. Ocierał masywnym łbem jego głowę i szyję. Z drugiej strony podszedł kolejny mieszkaniec zagrody i również próbował zwrócić na siebie uwagę psa. Potem zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Ale skąd pies w wybiegu dla tygrysów? Udowodniono, że zwierzęta są o siebie bardzo zazdrosne, zwłaszcza psy i koty. Jak również i to, że łaszą się wcale nie po to, by zrobić przyjemność człowiekowi. Tylko dlatego, żeby oznaczyć go jako swoją własność. Właśnie po to młode tygrysy zaczęły ocierać się o psa ze wszystkich stron. A psu głaskanie bardzo się podobało. Dwa pasiaste drapieżniki, nie zważając na oburzenie swoich pobratymców, odbywały swoisty taniec wokół labradora, zazdrośnie popatrując wokół. Co więcej, wszystko, co działo się na wybiegu z tygrysami, wydawało się czystą sielanką i całkowitym wzajemnym porozumieniem międzygatunkowym, nie biorąc oczywiście pod uwagę nuty nieszkodliwej tygrysiej zazdrości. Co w takim razie naprawdę się tu zdarzyło? Opiekunowie zwierząt wyjaśniają codziennie na nowo tę historię odwiedzającym zoo.
Labrador nie trafił do klatki z tygrysami przypadkowo. Suka jest ich przybraną matką. Prawdziwa tygrysia matka odrzuciła młode zaraz po urodzeniu. Historia potoczyła się tak, że małe drapieżniki wychowywał pies razem z własnymi szczeniętami. Obecnie dzielna labradorka przychodzi do swoich adoptowanych dzieci bawić się z nimi lub odpoczywać. Tygrysięta bardzo ją kochają i niestrudzenie okazują przybranej matce swoje szczere uczucia. A ona z kolei może pociągać za ucho nieposłusznego, dokazującego kociaka. A wy sądzicie, że drapieżniki mogą przypadkowo skrzywdzić labradora? A może tygrysy uważają ją za bliską krewną? Koniecznie napiszcie swoje opinie w komentarzach. I to wszystko na dziś. Podobał Ci się dzisiejszy odcinek? Jeśli tak, to łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.